Ale kto wygrał? W pierwszej dziesiątce był między innymi Małgorzata Dydek, Anita Włodarczyk, Kamila Skolimowska, Renata Mauer i Otylia, ale zwyciężczyni mogła być tylko jedna. Najlepszą sportsmenką ostatnich dwudziestu lat została Justyna Kowalczyk, która opowiada, a jakże o kobietach.
Ja im wszystkim dopingowałam. Kiedy pani Renata zdobywała medale, byłam mała i nie pozwalałam przełączać telewizora. Kiedy e, Oti zdobywała swoje, ja byłam takim sportowcem, który wiedzia, wiedziałam, że coś może, ale nie aż tak dużo. Więc no, zaszczyt, jestem wzruszona, co tu dużo mówić. Ręce się trzęsą, serce bije jak na starcie. Myślę, że jakby dzisiaj ktoś puls zmierzył, to tak sto pięćdziesiąt bez problemu. Czyli jak na dobrym podbiegu. Chcesz coś powiedzieć, ale mm, zastanawiasz się, czy zaraz ci się język nie, pom- nie pomętwoli tam.
Wyluzowana Justyna Kowalczyk, a teraz mój sympatyczny przyjaciel powie, dlaczego my, faceci, od kobiet mądrych wolimy ładne. To proste, bo łatwiej nam przychodzi
Potem i tak się pociłem. Masakra! Myślałem, że tak już musi być. Sorry, taki mamy klimat. Do czasu, kiedy w aptece kupiłem Medispirant. Jest tak skuteczny, że powstrzymuje pocenie nawet do siedmiu dni. A jedna tuba Medispirantu wystarcza mi aż na pół roku. Czego chcieć więcej?
Medispirant. Bez potu na dobre. Wypróbuj również Medispirant Żel przeciwko nadmiernej potliwości stóp i dłoni. Medispirant. Dostępny w aptekach.
Zakwaszenie organizmu może dotyczyć również Ciebie.
Używki, stres, a nawet wiele produktów spożywczych to tylko niektóre przyczyny zakwaszenia. Konsekwencją może być nadwaga, przemęczenie, osłabienie włosów i paznokci. Zakwaszenia nie należy lekceważyć, dlatego polecam Eliminacid.
Suplement diety Eliminacid zawiera między innymi wyciąg z kwiatów róży stulistnej, który pomaga utrzymać równowagę kwasowo-zasadową.
W efekcie Eliminacid pozwala zapomnieć o przykrych skutkach zakwaszenia.
Eliminacid. Wyeliminuj zakwaszenie.
Widzisz? Właśnie pojawiły się Citroeny z pakietem wyposażenia Elite. Modele wyposażone tak, jak oczekują tego osoby znane. Znane z zamiłowania do wyjątkowego komfortu.
Poczuj się jak gwiazda w Citroenie C trzy z pakietem wyposażenia Elite i zyskaj nawet do dziesięć tysięcy sześćset złotych. Oferta dostępna także w kredycie prawdziwe zero procent. Szczegóły na citroen kropka p l lub w najbliższym salonie.
Citroën. Reklama.
Popołudniowy wtorek z Radiem Z, teraz wiadomości, na które zaprasza Krzysztof Kiryczuk.
W Polsce z roku na rok bez śladu ginie coraz więcej ludzi. Ten zatrważający raport pokazała Najwyższa Izba Kontroli i wytyka policjantom błędy w poszukiwaniach. A krakowscy policjanci uzbrojeni w dodatkowe analizatory spalin ruszają do walki ze starymi samochodami. Katarzyna Kalata była gotowa na zarządzanie ZUS-em, ale ZUS chyba na nią nie i nie będzie najmłodszym prezesem w historii zakładu. Posłuchajcie o tym w wiadomościach ekonomicznych. Czwarta. Miażdżący raport Najwyższej Izby Kontroli na temat poszukiwań osób zaginionych w Polsce. Z roku na rok ginie bez śladu ponad dwadzieścia tysięcy osób, a policja źle prowadzi poszukiwania. Wszystko przez procedury. Są nieprecyzyjne, funkcjonariusze nieprzeszkoleni i źle klasyfikują zaginięcia, tak twierdzi N I K T. Efekt? Poszukiwania rozpoczynają się zbyt późno. Przed Komendą Główną Policji jest reporter Radia Z Michał Dzienyński. Michał, jak na te zarzuty N I K u odpowiada policja?
Nie zgadza się, bo o takich sprawach łatwo jest mówić i krytykować z pozycji urzędniczego biurka. Zgoda, szkolić trzeba, ale policjant przyjmujący zgłoszenie czasami musi przebić się przez prawdziwy mur niedopowiedzeń. Wtedy ryzyko pomyłki jest rzeczywiście duże, przyznaje rzecznik policji Mariusz Sokołowski.
Bo bliscy nie chcą wszystkiego mówić, a nam przychodzi docierać do tajemnic skrywanych często przez rodziny.
I pamiętajmy, ze zgłoszeniem zaginięcia nie trzeba czekać, aż miną dwadzieścia cztery godziny. Warszawa, Michał Zieliński, Radio Z.
Uwaga kierowcy starych samochodów. Od jutra w Krakowie czterokrotnie wzrośnie liczba patroli wyposażonych w specjalne urządzenia do badania jakości spalin. Jeśli nie przejdziecie tego testu, dostaniecie mandat i możecie stracić dowód rejestracyjny. Jak działa takie urządzenie? Opowiada szef krakowskich policjantów Janusz Barcik.
Urządzenie jest gotowe po paru minutach od uruchomienia i jest czytelny komunikat na wyświetlaczu urządzenia odnośnie przekroczenia norm, czy to zbyt bogatej mieszanki, zbyt niskiej zawartości mieszanki lub uszkodzonego katalizatora.
A jak wygląda taki analizator? Obejrzyjcie na Radio Z kropka P L.
To są wiadomości Radia Z.
Łódź ma nowy pomysł na to, by riksze na Piotrkowskiej w końcu nie przynosiły wstydu, a były chlubą miasta jak za dawnych lat. Wyjściem jest dopisanie tego środka transportu do projektu Parku Kulturowego i ustalenie zasad, mówi menadżer Piotrkowskiej Piotr Kurzawa.
Jak ma wyglądać ryksza, z góry narzucić, prawda, czy kolor, czy stylistykę samego wózka rowerowego, czyli rykszy, ale również wyglądu chociażby ryksiarza. Być może przyznawanie pewnych certyfikatów dopuszczenia rykszy do ruchu tutaj też jest rozwiązaniem. No tak się na przykład robi w Berlinie bodajże, gdzie każda osoba, która jeździ rykszą, musi jeszcze zapłacić pieniążki, chyba dwieście euro za to, żeby być dopuszczonym do ruchu.
Jest jeszcze mały problem. To, czy Piotrkowska stanie się parkiem kulturowym, będzie teraz zależeć od radnych. Projektem mają zająć się jeszcze przed wakacjami. A Jacek Gratkiewicz ma już teraz dla Was wiadomości ekonomiczne.
Radio Z. Pierwsze źródło informacji.
Sponsorem programu jest Stollar, producent okien i drzwi. Stollar. Czas prawdziwych okien.
ZUS nadal bez prezesa. Katarzyna Kalata oblała egzamin ustny. Dlaczego?
Pełen szacunek dla pani Kalaty, która dotarła do tego ścisłego finału. Niemniej
Oficjalnie i nieoficjalnie Katarzyna Kalata poległa przez swoje medialne występy w ostatnim czasie. Sama Kalata w T V N dwadzieścia cztery Biznes i Świat opowiedziała swoją wersję tej rozmowy. Według niej rozmowa była bardzo niemiła. Komisja już w pierwszych słowach zaatakowała ją, zarzucając jej wypowiedzi w mediach. Według Kalaty komisja ją również wyśmiewała. No, miało być tak pięknie, a wyszło jak zawsze. Jeżeli szukacie dzisiaj najtańszego paliwa, to zapraszamy do Pruszkowa. Za litr dziewięćdziesiątki piątki zapłacicie tam na jednej ze stacji cztery złote i trzydzieści dziewięć groszy. A według informacji cena paliw kropka p l w Świętochłowicach z kolei zapłacicie najmniej za litr diesla cztery złote i trzydzieści jeden groszy. Na rynku walut teraz za jednego franka zapłacicie trzy złote osiemdziesiąt siedem groszy, euro kosztuje cztery złote i grosz, dolar trzy złote siedemdziesiąt sześć groszy, a funt brytyjski pięć złotych i pięćdziesiąt pięć groszy. A ja zapraszam na wiadomości ekonomiczne jutro po dziewiątej. To będzie ludzka strona ekonomii.
Sponsorem programu jest Stollar, producent okien i drzwi. Stollar. Czas prawdziwych okien.
Sponsorem programu jest producent suplementu diety Chela-Mag B sześć. Chela-Mag B sześć. Magnez, który działa.
Jeżeli jutro będziecie w Polsce, to najlepiej bądźcie w zachodniej Polsce, bo tam będzie najładniej. dwadzieścia stopni w Zielonej Górze, w Opolu i w Poznaniu, dwadzieścia jeden we Wrocławiu i słońce. Na wschodzie ciut zimniej i ciut bardziej mokro, czternaście stopni w Lublinie, w Warszawie, jedenaście w Białymstoku, dziewięć w Suwałkach i w tych miastach przelotny deszcz.
Sponsorem programu jest producent suplementu diety Chela-Mag B sześć. Chela-Mag B sześć. Magnez, który działa. Uważam Z.
Well, in come the thing them call the broken heart. This blessed love will never part. You don't know it from the start. Me tell them say I'm dirty, yeah. A Sean Paul and Sasha, come sing for them, baby. I just a dirty, dirty love. Well, I'm a hustler and a player, and you know I'm not a stayer. That's a dirty, dirty love. So girl, I try to understand that a man is just a man. That's a dirty, dirty love. Blessed love it from the start, but you know it has to part. That's the way I give my love. What a man gotta do, what a man gotta do. Girl, well I never have a promise and no bling bling for all a girl. But I just love it when me fling fling control a girl. And I make your head swirl, and I make your body twirl, and I make you wanna be my one and only baby girl. Night after night, make it feel love to keep you warm. Girl, you never get this kind of Loving from your body. I know you want to catch me just can't perform.
Love you, baby.
I know you get the little loving of a God.
You don't know how to love me.
I and I know no time for no kissing and chow.
Not even how to kiss me.
I take the little love and
I don't know why.
Baby girl, baby girl, baby girl, baby girl.
I love you, baby.
I dirty, dirty, dirty love.
I'm still in love with you.
Well, I'm a hustling and playing, and you know I'm not to say it's a dirty, dirty love.
I'm still in love with you.
So girl, can't you understand? It's a man, it's a man, it's a dirty, dirty love.
I'm still.